Nauczycielu, czy to nie jest tak, że kiedy stawiasz jedynkę dziecku, tak naprawdę wystawiasz ją sobie? Rozmawiałam z dzieckiem, druga klasa szkoły podstawowej. Dziewczynka dostała jedynkę z angielskiego. Mówiła smutnym głosem, ale uczyłam się, żeby ją poprawić i dostałam... I tu głos się zawiesił. Poprawiłam na dwóję. A twarz tego dziecka mówiła wiele, niestety oceniając siebie jako głupią, nieporadną, beznadziejną, która umie zaledwie na dwóje. Czy to jest celem szkoły? Żeby pokazać tym maluchom, jakie są nieporadne, udowodnić im, ile nie umieją, wytknąć im błędy, jakie popełniają podczas nauki? Przecież w założeniu do szkoły idziemy po to, by zdobyć dopiero tę wiedzę, a nauczyciel to osoba, która ma w tym pomóc. Czy takie ocenianie rzeczywiście pomaga w nauce? I pytanie do nas dorosłych, do nas jako nauczycieli dzieci. Czy mamy być tylko tymi, którzy przekazują wiedzę i wykładają dany materiał z podstawy, czy celem jest nauczyć tego, co zakładamy? Bo te dwa cele dają inne działania. W jednym zrobimy swoje i niech się dzieciaki martwią, skoro są takie niedojrzałe i leniwe. Jednak w drugim będziemy szukać sposobu, jak to zrobić, by dziecko nauczyło się tego, co w założeniu, nie tracąc przy tym siebie i swojej wartości jako istnienia, jako człowieka. Zastanawiam się nad tym przykładem dziewczynki i nauczycielką angielskiego. Kiedy dziecko się rodzi i potem uczy się języka ojczystego, to czy nie cieszymy się, kiedy zaczyna mówić mama, tata, baba? Radość jest wokół, że hej. Nie budzimy dziecka z poleceniem powtarzaj mama, tata, bo wychodzi ci to niewyraźnie. Dlaczego? Bo wiemy, że ma teraz potrzebę snu, że to jest jego indywidualny proces nauki. I dopiero kiedy dziecko jest wyspane, zadowolone, wtedy z radością w sercu powtarzamy mama, mama i dziecko tą radość czuje. Nie mówimy źle, nie starałeś się, idź powtarzać, dopiero do ciebie wrócę. Podobnie z chodzeniem. Dziecko upada i nie ganimy go za to. Jak chodzisz, jak można tak ustawiać nogi, co ty robisz, zobacz, tak się nie chodzi. Nie. My cieszymy się, dopingujemy, podnosimy, gdy upadnie, podajemy rękę i wierzymy, że będzie chodzić. A kiedy dziecko idzie do szkoły, wszystko się przewraca do góry nogami. Gdybyśmy tak traktowali nasze maleństwa jak w szkole, bylibyśmy nieźle sepleniącym i dodatkowo pełzającym, no może raczkującym społeczeństwem. Dlatego zachęcam, by poddać to refleksyjności i zadać sobie pytanie, czy ja chcę to dziecko nauczyć, czy udowodnić mu, że nie umie. Warto bowiem pamiętać, że te oceny często dzieci biorą jako ocenę siebie, a nie jako motywację do nauki. Zatem, czy oceniając dziecko, na pewno oceniasz ucznia?